Siema, zapraszam na kolejny urbex z opuszczonej szkoły.
Jestem świrem.
Tutaj są jakieś drzwi, myślałem, że to jest ogólnie przejście, jakiś kamień też. Yy, do piwnicy. Nie. Okna powybijane. Zobaczymy sobie na razie te chatki. Jakieś stare meble, studnia też jest.
Tu chyba nic nie ma.
Ej, to jakaś stajnia.
No może być.
Walk na pokrzywy.
Ja mam długie spodnie.
A ja mam długiego chuja.
Okej.
Taki długi.
No taki długi, no.
No taki długi jak mój chuj.
Taki długi jak mój chuj. Kurki mi stanęły, ale to jest kibel. I to zawalony.
Wchodzimy do środka. Mam nadzieję, że to nie będzie wszystko zniszczone. I to jest stare. Sala gimnastyczna. Uważaj na gwoździe, bo są. Stary piec. Tu raczej bezdomnych wydaje mi się, że nie będzie. Ale w sumie jak ostatnio byłem w tej szkole, to, to były tam takie łóżka dla bezdomny, bezdomnych, a to, a to była wieś. Uważaj, ej! Ej, tutaj też zwierzęta chodzą, bo tu gówno jest. Znowu, kolejne. <laughs> Ej, może tutaj gdzieś. Tu też jest jakaś sala. Tu jest wejście do piwnicy i na górę. Ale zaraz zrobi, zróbmy pierw ten, to piętro. Uważaj, kolejne gówno.
Tam coś jest, czy nie?
Jest wejście do góry, ale dawaj zrobimy pierw cały dół. I dopiero. Kibel. Ej, nie mam latarki, ale chujnia. Ej, ale eleganckie, to, to nie powinno być też stare.
No nie wydaje się.
Ile to może mieć? Z sześćdziesiąt lat? Tu chyba może mogło być, bym powiedział, że wejście, ale skoro to był kibel, to raczej tu wejścia nie było.
Może miało być.
No nie wiem. Chyba że się wchodziło od tyłu. <laughs> Gówno znowu. Może i tu było wejście, tylko żeby ludzie nie wchodzili, to...
Pies jeszcze stary.
No ale trochę bez sensu, bo jak...
Ale musiało zimno być w takiej szkole, jak jest, jest tu. Taka sala wielka. No wszędzie są piece, ale i tak musiało być zimno w tej szkole. No ale przyzwyczajeni byli też, wiesz.
No właśnie.
Wiesz, mi to nie przeszkadza. Morsowanie zajebiste. Uwaga. Tutaj jeszcze jedno. To co, piwnica pierwsza? Dawaj może. Kurwa. Gwoździe, patrz. To był karcer. <laughs> Pewnie. Nie ma nic. Karcer tu jest takie coś dziwnego, taka belka. Ale tu najczyściej. Ci powiem.
No, to jest w miarę. W sumie to nie ma nic, jakieś węże, coś tam.
Nikt, nikt tu nie, nie srał. Dziwne. To jest jak, to jest ten kabel. Z prądem. Special. Kurde, mokre, łe.
Małe.
Wlazłem na gwoździa. Kawałkiem buta. Kurwa, jest. Wszystko rozpie... Trzeba na Ukrainę pojechać, tam na pewno są. <laughs> No tak, tam powychodzili ze szkół, z, z różnych rzeczy, to tam będzie pełno miejsc do eksploracji. A tu to co? Skrzynka od prądu, rozdzielnia. Kto porozjebał te drzwi? Patrz. Jakieś dziwne przejście. Ale powalona sprawa.
Może mieli jakiś składzik czy coś.
To była ta, jak ona się nazywa? Psycholog? Nie. Pedagog.
Pedagog.
Dziennik. Chyba. Co to jest? Ro...
Nie wiem.
Chuj, nie wiem. Skrosz. Co, a i tak nie, nie ma nic w środku. Jest data. Chyba. Chyba.
Tu jest do...
Włoszczowa dnia dziewiąty, dziewięćdziesiąty chyba, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, yy, siedemdziesiąty siódmy chyba.
Mhm. Też mi się tak wydaje.
Albo coś w tym stylu, nawet jeśli. No to ile? pięćdziesiąt lat.
No.
Prawie. Kurde, patrz. Jakieś ścianki. Lalka. Po prostu to miało być, to, to było po prostu niedokończone, wiesz o co chodzi. Dziwnie to wygląda.
Strasznie.
Co?
Strasznie to wygląda.
Jakaś książka.
Oczywiście, okładka rozdupcona, nie widać nic. O! Dziennik urzędowy jakiś. Warszawa. tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Tutaj dziewięćdziesiąty trzeci. O, jeszcze orzeł miał yy, koronę. Zanim te kur... zabrały mu. To samo, dziennik urzędowy. O, sześćdziesiąty piąty rok. Warszawa, dwudziesty sierpień. Minister oświaty, jeba. O, już orzeł nie ma.
Przyjdź do góry.
Co to jest? Ej, ale ja naprawdę, jak, jak powiedziałeś, że przyświeć do góry, myślałem, że tam jakiś trup albo coś. <laughs> Nie, no może trupa nie, bo by się zesrał w gacie, ale że coś, wiesz, coś w tym stylu. Taki spokojny byś nie był. Gdzie?
No ten drewniany to.
No. No tak, bo ręce zostały, dłonie. Tu można fajne. Yy, tam widziałem sześćdziesiątego piątego roku. Kartkówka, piątka. osiem plus ile równa się piętnaście. No takie trudne.
Zawracanie. No, takie trudne.
Teraz będziemy robić zaraz.
Jest, pa. Ej, ta szkoła jeszcze wcześniej była. Bo jest yy, dziennik z roku yy, <laughs> tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy do tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. Ale nie ma tych. To są tygodnie. O, telewizor. Zajebisty. Szkoda, że rozdupcony. Zajebisty fest. Patrz, kur... elegancki. To mo- moje to pudło w domu, co mam, to się nie umywa. Elegancki, pa jakie przyci- bajery. <laughs> Kręcenie afery. Nie, ogólnie klocki. To ile? Tu osiem klas. Nie, tu mogło być więcej klas. Tu przecież dziennik jest. Czekaj, czekaj. Do której klasy jest? E, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Aha. Czyli było osiem raczej. Wiesz, o co chodzi? Nie, nie przegadasz, bo mi zjadasz. Dobra. O!
To są chyba przepisy. Ogólna budowa roweru. Pa, zajebiste. Ja nie będę tego brał, bo nie wolno brać z urbexu rzeczy. Pa, Kielce, Wydział Prewencji Ruchu Drogowego. No tak. Wydział Prewencji Pierwszego Ruchu Drogowego w Kielcach. Tu. Jakby mieli tyle pytań co dzisiaj, to by się posrali.
No to może było trudno.
No pa, ile? Ju, już koniec książki. Twój starszy dzwoni. Na Melinie jesteśmy z Bobem. <laughs>
No.
Kurwa jego mać, po co on tam pojechał?
Ogarnę. O, pa, jeszcze jeden telewizor. To myślałem, że o tamtym mówiłeś.
Nie.
Pa, słuchawki mogłeś podpiąć nawet sobie. Wiele. Puca. Wychodzę na ulicę i odpalam papierosa. <laughs> Biorę łyk powietrza, w płucach filtruję dym. I czego wciąż się gapisz na mój brzydki ryj? Dobra, pomazane, to, tego tu się na pewno nie doczytam. <laughs> Myśmy byli w dwudziestopiencioleciu. Ja...
Co ty chcesz? Myśmy byli tylko na pięćdziesięcioleciu. A Kurwa, ja byłam, ja wiem gdzieście byli, coście robiaci, kurwa dam pięćdziesiąt lecie, ja wam...
Co ty chcesz?
Tam byłeś?
<laughs> Zobacz. Ej, kurwa, ale jestem pojeb. No pa. Pa, deskę jeszcze wpierdolę.
Żeby twardsze było.
Ja to takiej fużerki nigdy nie odpierdolę. Pa, ktoś osrał ścianę. <laughs>
No to
No. Może ktoś tu mieszkał, po prostu, wiesz. Nauczyciele często mieszkali w szkole.
No wiem.
W jedynce mieszka babka, ta stara. Dalej jest? Ale eleganckie podwórko. Pa, plakat jakiejś dupy. Dupy, tu jakiś papier. Pa, a nie, myślałem, że tutaj ten, że cycki miała na wierzchu, a nie. <laughs> Jednak nie był mas. A dzisiaj ogólnie oglądałem takiego na necie. A byliśmy tu? Jeszcze tu nie weszliśmy.
No chyba nie. A tu...
Widziałem dzisiaj takie na necie, że często znoszenie stanika to jest ośmiokrotne prawdopodobieństwo, że dostanie się raka piersi. Naprawdę. Słyszałem to dzisiaj na, na necie. Pa, jakie fajne wino. Sandria. Pa, dziewięćdziesiąty ósmy butelka.
No, śmieci.
Co?
Może śmieci jakieś.
Tu jest to, to jedno wyjście, ale tędy nie. Tamtędy wyjdzie się. Liczydło! Patrz! Zajebiste. Ale zardzewiałe, nie, nie poruszają się te koraliki, że nie wyjebali. Tu jakaś ławka do siedzenia. Pa, nie widzieliśmy tego. Uwaga, na gwoździe. I na kupę. Dobra, no to tutaj był kibel. Dla pewności jeszcze tu zobaczę. O, butelka po jakim winie. Polmos. A tu czarna perła. Jakie pojeba... Wino jest, nie jest ile procent, tylko od piętnastu do siedemnastu procent. Pierwszy raz takie coś widzę. Dziwna, dziwna sprawa. Pierwsza. Płynna pasta do podłóg. Ciekawe, jak to pachnie.
Nie, nie są to.
<laughs> Dobra, to ja też nie będę wąchał. O, tu jakieś kable, prąd. A co dykty ciężkie? Już! <laughs> No dobra, teraz mnie tak uważam na kupę. Nagraj od nowa, to będę miał e, mniej do robienia.